Jesteśmy na terenie Konkordii, w tym domu, w którym obecnie mieszka ksiądz kapelan. Kiedyś była to kaplica, gdzie pracownicy kopalni przychodzili, aby pomodlić się przed tą ciężką pracą.
Może idziemy, może idziemy.
Na lewo mamy pomnik Jana Pawła drugiego z napisem na cokole: otwórzcie drzwi Chrystusowi. Jest to zachęta, by otworzyć się dla Chrystusa i jednocześnie Jan Paweł drugi błogosławiony jest patronem tego domu.
Mhm.
Na lewo mamy cały główny budynek Konkordii, w którym znajduje się również biuro i kuchnia oraz pokoje, w których mieszkają uczestnicy, dzieci, młodzież, uczestnicy kolonii.
Mhm, to może być.
Całkiem na lewo mamy dom, w którym mieszkają siostry służebniczki.
Aha, aha.
Natomiast
Mhm.
za tym głównym domem jest jeszcze jeden mniejszy dom, w którym są pokoje mieszkalne i również scena, gdzie w niedzielę o godzinie dwunastej jest odprawiana msza święta i organizowane są spotkania, spotkanie młodych, spotkanie również rodzin w Konkordii.
Mhm. O to. Mhm. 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 Mhm.
Dziękuję bardzo. To przyjemnie.
Tak, książkę oddam tam
Do tego.
do, do łamania.